Witam Was, rybki kochane, serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. To będzie specjalne dla Was czytanie w podzięce za to, że mam dużą oglądalność właśnie również od rybek. Nie spodziewałam się, bo mam bardzo dużą oglądalność, jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, ale na drugim miejscu jesteście Wy, rybki, dlatego robię Wam również specjalne czytanie. To czytanie będzie, jeżeli mówimy o czasie, do dwóch tygodni maks. Zaczniemy od ogólnej energii, co ogólnie karty chcą nam powiedzieć, później się skupimy na pracy i naszych, Waszych finansach i na samym końcu zobaczymy, co jeżeli chodzi o Wasze sprawy miłosne. Także słuchajcie, ogólna energia dla Was. Zobaczmy, co nam karty chcą tutaj powiedzieć. Ogólna energia. No, mamy rycerza buław. Mamy króla buław, także chyba mi się wydaje, że chodzi tutaj o osobę. O osobę, którą jesteście, rybki, za, zafascynowane. Uuu, rycerz pucharów też. Dużo wiadomości. Także rybki, ja nie wiem, jest tu jakiś pan. Słuchajcie, to jest energia ogólna. To jest energia ogólna tylko. Ale ja już tutaj widzę sprawy miłosne dla Was, rybki. Także do dwóch tygodni, w przeciągu tych dwóch tygodni tutaj będzie ważny pewien pan dla rybek, dla rybek, które są kobietami. Także jest tu jakiś ważny pan. Może nie wiem, czy dla Was będzie bardzo ważny, ale ten pan jest Wami bardzo zainteresowany. I ja widzę bardzo dużo wiadomości między Wami wymienianych. Niektóre z Was, rybki, będą podróżowały do tego pana w tej i we w te będziecie podróżować. Tu się będzie dużo działo, tu będzie dużo ognia. Plus mamy dziesięć pucharów, czyli dużo radości, dużo szczęścia. Także w przeciągu dziesięciu tygo, tygo, dziesięciu dni, mniej więcej dziesięciu dni, Wy tutaj zaznacie dużo radości, jeżeli chodzi o pewnego pana. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi rybkami, ale mamy pewnego romantycznego pana. Słuchajcie, rybki, te najbliższe dwa tygodnie zapowiadają się w miarę dynamicznie. Tu będą emocjonalne uniesienia i tu będzie zdecydowanie dla Was okazja do działania. W Waszym otoczeniu pojawi się wiele energii ognia i wody. Także co, co to znaczy? Będziecie łączyć jak gdyby pasję z intuicją, działanie z emocjami.
Ale działajcie z rozwagą. Mamy rycerza buław i króla buław. Także możecie poczuć bardzo silny przypływ energii do działania. Możecie mieć ochotę szybko realizować swoje pomysły, podejmować ryzyko i po prostu tak śmiało iść do przodu. Te dwa tygodnie to będzie taki świetny moment dla Was na ogólnie na inicjowanie projektów, podejmowanie nowych wyzwań, jakieś podróże, jakieś zmiany w Waszym codziennym życiu. Pamiętajcie, że król buław to jest doświadczony przywódca. Nie wystarczy samoporywcze działanie. Ważne jest, żebyście również przemyślały coś, żebyście miały takie przemyślane planowanie w swoim działaniu również. Ale słuchajcie, emocje na pierwszym planie dla Was, mamy rycerza pucharów, tu będzie jakieś ważne wydarzenie w sferze emocjonalnej. Możliwe, że ktoś okaże Wam sympatię, wyzna Wam uczucia, zaprosi Was do bliższej relacji. To będzie czas jakiejś również inspiracji, to będzie czas na otwartości na piękno, bo tym rycerz pucharów to jest trochę taki artysta. Także możecie czuć się bardziej wrażliwe na sztukę, na muzykę, na jakieś głębsze rozmowy. Jeżeli macie w sobie jakieś niewypowiedziane emocje, teraz będzie dobry czas, dobry moment, żeby je po prostu wyrazić. No i mamy szybki rozwój sytuacji. Ósemka buław sugeruje, że sprawy mogą potoczyć się szybciej niż się spodziewacie. Nie wiem, jakie sprawy, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Może to być na przykład niespodziewana wiadomość, jakaś nagła de- decyzja, jakiś szybki zwrot akcji. Jeśli czekacie na odpowiedź albo na jakiś rezultat jakiejś sprawy, wkrótce możecie się go doczekać. Macie działać również elastycznie, macie reagować na zmieniające się okoliczności, macie być gotowi na nowe możliwości. No i słuchajcie, harmonia i spełnienie, dziesiątka pucharów, dziękuję, bardzo piękna karta wskazująca na czas radości, na czas spełnienia, na czas harmonii. Możecie poczuć się bardziej związani z rodziną, z bliskimi, albo po prostu odczuć taki wewnętrzny spokój. To jest także znak, że podejmiecie dobre decyzje, pozwolicie sobie na działanie zgodnie z waszymi uczuciami i możecie doświadczyć głębokiego szczęścia, takiej głębokiej satysfakcji, bo o tym mówi dziesięć pucharów. Słuchajcie, najbliższe dwa tygodnie będą czasem takich w miarę intensywnych wydarzeń, zarówno pod względem działania, ale również waszych emocji. Także rybki, możecie spodziewać się jakichś nagłych zwrotów akcji, także jakichś pięknych momentów pełnych radości, spełnienia, ale macie, kluczem do waszego sukcesu będzie jak gdyby połączenie odwagi i spontaniczności z mądrym podejściem do emocji. Nie bójcie się podejmować decyzji, ale pamiętajcie, że prawdziwa harmonia pochodzi z równowagi pomiędzy waszym sercem a rozumem. Słuchajcie, przed wami inspirujące dni. Wykorzystajcie je dobrze. Także takie karty dla was, rybki.
No dobra, a my się teraz skupimy, weźmiemy bardziej konkretną talię i przechodzimy do spraw pracowniczo-finansowych. Dwa tygodnie, te następne dwa tygodnie, niezależnie kiedy obejrzycie. Dwa tygodnie od teraz, od obejrzenia. Zobaczmy, co jeżeli chodzi o pracę i finanse na najbliższe dwa tygodnie u rybek. Co Was czeka? Co czeka rybki, jeżeli chodzi o praca, finanse na najbliższe dwa tygodnie? Mamy pazia denarów, jakaś może być oferta, nowa praca. No wy macie w sobie ogień. Wy macie w sobie ogień i zobaczcie, jaka fajna karta. Mamy dwa puchary i znowu mamy osiem buław. Słuchajcie, te dwa tygodnie będzie dużo działania, możliwe, że w pracy będziecie, uch, słuchajcie, macie bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty. Bardzo. Słuchajcie, e, rybki, nadchodzące dwa tygodnie przyniosą Wam e, dużo ekscytacji, dużo ekscytujących możliwości. Tu będzie jakiś dynamiczny rozwój. Tu będą sprzyjające okoliczności w sferze zawodowej, w sferze finansowej. To będzie czas, kiedy warto zaufać swojej kreatywności, budować swoje relacje i po prostu działać odważnie. Ta energia w ogóle wskazuje na inspirację, na płynność finansową oraz na dług-, szansę na długoterminowy sukces. Słuchajcie, zdecydowanie nowe pomysły i jakaś inspiracja do działania. Mamy pazia buław. I paź buław otwiera ten okres jako taki zwiastun nowych możliwości. Możecie otrzymać ekscytujące wiadomości związane z pracą albo finansami. Możecie poczuć przypływ energii do działania. Jeżeli myślicie o nowym projekcie, zmianie pracy, rozpoczęciu nowej pracy, to będzie doskonały moment, żeby zrobić pierwszy krok. Do tego, słuchajcie, ma-, macie siło, siłę, pewność siebie i skuteczność w postaci Królowej Buław. Królowa Buław zawsze emanuje pewnością siebie, charyzmą i wy tak będziecie działać przez następne dwa tygodnie, bo to Wam również pomoże osiągnąć zawodowe cele. Ludzie ogólnie będą Was postrzegać jako osobę taką kompetentną, godną zaufania. Jeżeli pracujecie w branży, gdzie ważne są kontakty z ludźmi, wasza kreatywność i umiejętność przekonywania, to, to te dwa tygodnie będą pełne sukcesów. Słuchajcie, dwójka pucharów. Współpraca przynosi korzyści. Także w pracy będą bardzo ważne w tym czasie relacje z innymi. Możecie nawiązać korzystną współpracę, podpisać umowę, możecie otrzymać wsparcie od kogoś, kto podziela wasze cele. Jeżeli szukacie pracy, to rozmowy kwalifikacyjne mogą przebiegać w bardzo przyjaznej atmosferze, a decyzja może okazać się korzystna. To będzie także taki czas, gdy warto pielęgnować relacje z klientami, współpracownikami, przełożonymi.
No i słuchajcie, i znowu mamy osiem buław, szybki rozwój wydarzeń. E, tu będzie ten okres, te dwa tygodnie będą bardzo dynamiczne dla Was. Możecie spodziewać się szybkiego rozwoju sytuacji. Możliwe są jakieś nagłe propozycje, przyspieszone jakieś decyzje e, albo jakieś nieoczekiwane zastrzyki gotówki. E, I też warto być elastycznym i gotowym w ogóle do działania, rybki. No i słuchajcie, no i co ja mam więcej powiedzieć? Mamy cesarzową, to jest obfitość, to jest sukces finansowy, to jest znak wzrostu, to jest znak dobrobytu, to jest znak stabilności. Także możecie zauważyć poprawę swoich finansów, stabilizację sytuacji zawodowej lub owocne rezultaty wcześniejszych działań. Jeżeli pracujecie nad jakimś projektem, w najbliższym czasie pojawią się jak gdyby pierwsze efekty tego. I to będzie taki również dobry moment na inwestycje, na rozwój na przykład waszego biznesu, na jakieś twórcze przedsięwzięcia. Słuchajcie, najbliższe dwa tygodnie, jeżeli chodzi o pracę, o finanse, macie nowe szanse w pracy i finansach. Tu będą jakieś kluczowe inspiracje, wasza odwaga, budowanie relacji. W ogóle sprawy mogą się toczyć bardzo szybko, dlatego warto działać elastycznie i z entuzjazmem. No i cesarzowa w ko-, na końcu układu w ogóle sugeruje, że podjęte teraz decyzje mogą przynieść Wam ten długofalowy sukces, finansową stabilizację. Te dwa tygodnie to będzie czas na rozwój i obfitość, także wykorzystajcie go mądrze, rybki. No dobra, a te my teraz skupiamy się na sprawach miłosnych. Zobaczmy, co miłość, miłość dla rybek na następne dwa tygodnie. To jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Sprawy miłosne dla rybek. Mamy dziewięć buław. Niektóre rybki mają dość jakichś wydarzeń już, albo kogoś, mają dosyć kogoś, jeżeli chodzi o miłość. Um, początek, może pierwszy tydzień będzie tutaj blokowanie kogoś. Będziecie po prostu blokować wszystkich, którzy wam nie pasują. Albo was wkurzają porządnie. Po-, musicie to zrobić po prostu, żeby uspokoić się wewnętrznie. Ale reszta tygodnia, następny tydzień będzie ok. Słuchajcie, ko-, kochane, najbliższe dwa tygodnie w sferze miłości, e, przyniosą Wam taki czas, gdzie będziecie się zastanawiać. To będzie również czas obrony własnych granic, ale także to będzie czas stabilizacji i harmonii.
To również będzie okres, w którym będziecie rybki musiały zadbać o swoje potrzeby emocjonalne, jednocześnie otwierając się na głębsze relacje. Jeśli uda Wam się znaleźć ten balans w miłości, to czeka Was takie prawdziwe poczucie bezpieczeństwa i spełnienia w tej miłości. Ale zachowajcie ostrożność. Słuchajcie, zachowajcie ostrożność, ale nie zamykajcie się na miłość. O tak. Słuchajcie, dziewiątka buław. Możecie podchodzić teraz do relacji z taką lekką rezerwą. Trochę możecie odpychać partnera, partnerkę. Być może jesteście po jakichś trudnych doświadczeniach, które nauczyły Was tej ostrożności. Możliwe, że nie do końca ufacie tej drugiej stronie, albo po prostu obawiacie się ponownego zranienia, także na dystans. Ważne jest, rybki, żebyście nie pozwoliły przeszłości rządzić waszymi obecnymi relacjami. Warto być czujnym, ale macie się właśnie nie zamykać na nowe doświadczenia. Teraz słuchajcie, rybki, wy poczujecie tą równowagę i spokój, bo mamy kartę umiarkowanie. To, to znak, że harmonia i cierpliwość w nas przez następne dwa tygodnie będą bardzo ważne. Jeżeli jesteście w związku, to dobry moment na znalezienie wspólnego języka i pracę nad równowagą w tej relacji. Jeżeli jesteście singlami, nie ma potrzeby pośpiechu, pozwólcie, aby sprawy rozwijały się naturalnie. Wsłuchajcie się w siebie i nie podejmujcie żadnych pochopnych decyzji, nie przez te następne dwa tygodnie. Tak bym to powiedziała. Słuchajcie, macie również walczyć o swoje, ale z rozwagą. Siódemka buław pokazuje, że możecie poczuć jak gdyby potrzebę bronienia swoich granic. Być może ktoś będzie próbował Was do czegoś przekonać, albo będziecie musiały udowodnić swoją wartość w relacji. Pamiętajcie, że zdrowa miłość nie wymaga walki. I jeżeli czujecie, że musicie ciągle się bronić, to zastanówcie się, czy ta relacja w ogóle daje Wam poczucie bezpieczeństwa. Bo ja tutaj Was widzę troszeczkę zblokowane. I słuchajcie, wiecie co? Z jednej strony Wy postawcie na swoim, bo ta karta również mówi o tym, żeby postawić na swoim. Słuchajcie, co dalej? Dziesiątka denarów, bardzo pozytywna karta, która wskazuje na stabilizację i długoterminowe bezpieczeństwo w miłości. Możecie poczuć, że wasz związek staje się bardziej trwały, a jeżeli jesteście singlem, możliwe, że poznacie kogoś, kto może odegrać ważną rolę w waszym przyszłym miłosnym życiu. To będzie dobry czas na rozmowy o przyszłości i wspólne plany oraz może bardziej się skupicie na rodzinnych sprawach, na tych sprawach rodzinnych, materialnych, na przykład kupicie coś do domu, zaplanujecie coś, coś dla domu, dla was, dla rodziny.
I słuchajcie, no jest świętowanie miłości i radości, bo czwórka buław zwiastuje ten czas radości i harmonii i szczęścia w relacjach. Czwórka buław mówi o takim momencie, w którym możecie czuć się dobrze w towarzystwie ukochanej osoby albo przyjaciół. Mo- może pojawić się jakaś okazja do świętowania, urodziny, zaręczyny, rocznica, wspólny wyjazd lub po prostu chwile pełne ciepła, chwile pełne miłości. Najbliższe dwa tygodnie to będzie czas równowagi, budowania stabilnych relacji. Początkowo możecie czuć się ostrożnie i tak defensywnie, ale jeżeli pozwolicie sobie na harmonię i otworzycie się na miłość, to czeka Was spokój, czeka Was poczucie bezpieczeństwa. Nie bójcie się bronić swoich granic, nie, nie bójcie się powiedzieć nie, ale pamiętajcie, że prawdziwa miłość opiera się na wzajemnym zrozumieniu i wzajemnym wsparciu. Przed Wami jest szansa na budowanie trwałej i szczęśliwej relacji. Otwórzcie się na miłość. Także takie karty na najbliższe dwa tygodnie, kochani, uważam, że bardzo pozytywne karty macie i jeżeli chodzi o sprawy materialne, i jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Jest tu król buław, ja Was tutaj widzę pięknie, będziecie dbać. Mi się wydaje, że te najbliższe dwa tygodnie bardziej skupcie się na pracy, na rozwijaniu się w pracy, bo tutaj były duże sukcesy, jeżeli chodzi o sprawy materialne. Także na razie na tym, ale w sprawach miłości tutaj widzę stabilizację, widzę pozytywy również. Natomiast tutaj nie będzie aż tak romantycznie. Mi się wydaje, że bardziej, więcej serca, serca będziecie wkładać w sprawy biznesowe przez najbliższe dwa tygodnie. Także tak to zostawiam, kochane. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za Waszą oglądalność, dziękuję za Wasze lajki, dziękuję serdecznie za to, że szerujecie moje nagrania i że po prostu jesteście. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to Was zapraszam na moją stronę, poniżej adres. A ja Was już dziękuję za oglądanie, buziaki, papa.